Witam Was ponownie i co? Udało się. Udało się, powiem Wam, jestem zadowolony, ponieważ czwarta godzina wędzenia. Szynki doszły do pięknego koloru, kabanosy doszły do superaśnie, a teraz tylko i wyłącznie parzę szyneczkę. Oczywiście jest to szyneczka z kurczaka. Kolorek jeszcze tu musi mi dojść troszeczkę i jeszcze 4 stopnie. No powiem Wam, kolorek wyszedł taki, może tak, o, taki kolorek mi szyneczki wyszedł, więc nie jest uwędzona, można tak powiedzieć, na czarno, więc wyszło idealnie. No było troszeczkę kombinacji alpejskich, powiem Wam, ale się udało, się udało. Zobaczymy zaraz kabanoski. Kabanoski, o dobra, to już mi się tu, żeby to... Powiem Wam odnośnie tych termometrów troszeczkę. Uważajcie na te termometry, ponieważ zaraz Wam pokażę, ponieważ Wam coś chcę pokazać. Nie wiem, chińskiej dlatego. Z tego względu, że tu mam drugi termometr i jest tak, jak włożymy troszeczkę, zawsze powinien łapać na początku, sondy powinny łapać i widzicie, jest już praktycznie, paruje, nie widać. Jest już w wodzie, a jak włożymy troszeczkę głębiej, to bardziej. Z tego względu, że te termometry, nie wszystkie, ale dopiero łapią tu mniej więcej jakiś centymetr od diody, także tutaj dopiero jest oryginalna temperatura, nigdy tutaj. Już mam trzeci ten termometr i zauważyłem, że ten centymetr od początku łapie temperaturę. Także tu dochodzimy jeszcze 3 stopnie do 70. Zobaczymy, jak się zachowuje. No co, jak się zachowuje kabanosy, kochani. No co, no, kabanosy jak kabanosy. Fajnie, już można powiedzieć, ja je zostawiam na noc w tej wędzarni. Koza tu mi będzie moja pilnowała. Zbudowałem, tak jak powiedziałem wam, zbudowałem jej okap z liści. Co tak słuchasz? Gumowe ucho. <laughs> Z liści, no to ona zżera swój dom. Jej wybór. Dobrze, zobaczymy. Kabanoski oj. Kabanoski zostaną nam na całą noc tutaj. Tak, to są kabanoski w jelicie królewskie.
Tak. A to są kabanoski w osłonce białkowej. Oczywiście były też namoczone i tak ładnie wyglądają. No powiem Wam, kolorek super. Więc było troszeczkę walczenia z wilgotnością, ale udało się, kochani, uzyskać odpowiedni kolor. Nie są okopcone, wszystko wyschnięte, także trzymamy to na całą noc. Więc, ale jest ciężko, można powiedzieć, każdy tam powie wędzenie, wędzeniem. W zimę też u nas praktycznie się wędziło na święta i tak dalej, tradycyjnie, więc wiecie, ta technologia troszeczkę człowieka, można powiedzieć, robi się człowiek leniwy, jak trochę technologii jest, ale no tutaj na technologii nie można polegać, z tego względu, że tak jak wiecie, mam tutaj maszynkę tak samo do mięsa manualną na korbę, aczkolwiek tutaj w Walencji, dla tych, co mnie oglądają pierwszy raz, tutaj Walencja to jest Filipiny, Negros Oriental Wyspa, Dumaguete i od Dumaguete 20 minut motorkiem niecałe Walencja. Także bliżej gór i największego wodospadu Dumaguete tutaj w rejonie. No co, tak, jest tu problem z drzewem, nawet słuchajcie, drzewo jak jest suche, a jest wilgoć, jest 95-90 stopni wilgotności, więc te drzewo też jest po prostu wilgotne. Dlatego staram się zawsze, jak mi coś drzewa mam, to takie łupki wsadzam je do wędzarni, bo jak wiecie, w wędzarni też mam kamienie, to jest taka sauna i mam kamienie, które trzymają temperaturę jeszcze 8-10 godzin. Jest temperatura w wędzarni powyżej 30-40, a czasami nawet i do 50. No teraz jest sezon deszczowy, więc temperatura otoczenia tutaj tak samo jest troszeczkę niższa, 27, 25 czasami, więc no szybciej się wychładza, ale ten wędzarnia spełnia swoje funkcje, jeśli chodzi o tunel jest zrobiony, wymurowany, jest położona siatka, taka siatka po prostu półksiężyc i na tej siatce są położone kamienie z rzeki, gdzie trzymają temperaturę. I na te właśnie kamienie rzucam, kładę łupki, takie drzewa, jak widzicie. Łupki takie drzewa, które mi podsychają. Jest to drzewo owocowe.
Tak, mango. Mam go czy mam go? Tak. Tu szyneczka już mi dochodzi. Także no, powiem wam, jest wyzwania trochę, ale to jest takie fajne, wiecie, jak jest wyzwanie, jest mokro i człowiek wątpi w coś, co może wyjść, aczkolwiek wychodzi coś ładnego, więc można powiedzieć, że jestem podwójnie zadowolony, bo na przykład w okresie letnim wystarczy po prostu włożyć, aczkolwiek też jest wilgotność, włożyć produkty do wędzarni, otworzyć drzwi, wrota i to ładnie wszystko się zostanie, przewieje i jest superaśnie. Także szyneczki później tu z wędzarni, z parzenia one idą z powrotem do podsuszenia. Kolorek fajny, aczkolwiek powiem wam, że na przykład na Siquijor, <clears throat> jak zaczynałem w beczce, znowu pada, widzicie, w beczce, to też to miałem tam problem. Niektóre porcje mi wychodziły takie, wiecie, jak z rusztu, z grilla, nie? Takie brązy, okopcone. No ale to, no właśnie był problem. 70 doszło? Nie 70, 60, 70, 72 i szyneczki wyciągamy. No, także Andrzej, i co dalej? No udało się, jestem zadowolony. A byłem, powiem wam, troszeczkę i zmartwiony. Tak. Słuchajcie, doszła paczka, tak jak wam kiedyś dzisiaj mówiłem i wam jeszcze powtórzę. W poniedziałek została wysłana do Manili na prowincję ze względu na słabą pogodę deszczową i problemy w transporcie. Doszła dopiero dzisiaj, po 5 dniach. I zobaczymy, właśnie testują, otwarli, mam już zdjęcia, ale jeszcze chcę po prostu, żeby wysłane były kabanosy, wysłane były szyneczki z kurczaka, wysłana była krakowska, wysłana była kiełbasa wiejska, kiełbasa grillowa, więcej tłuszczyku oczywiście jest. No i to by tam jeszcze wysłane boczki, wysłane, boczek jeden tradycyjny, a drugi po prostu w przyprawach, w pieprzu, troszeczkę pikantności dodałem, papryczki, płatki, papryczki chili, więc są, zobaczymy jak dojdzie to po 5 dniach. Słuchajcie, jeśli to dojdzie, 5 dni bez żadnego lodu, bez żadnych po prostu, no temperatura no nie jest zbytnio gorąco, ale jest jednak ciepło, 27 stopni, 25. Jest to wysłane w boksie piankowym, styropianowym. Zobaczymy. Czekam na wiadomość. W każdym bądź razie podobno testowali już kabanosy, są ok.
Zobaczymy, czekam na następne wieści. Jeśli wszystko jest ok, to powiem Wam, jestem bardzo zadowolony sam z siebie i ogólnie, że no jednak produkty bez konserwacji, 5 dni w transporcie o temperaturze przeciętnej 27 stopni mogą przetrwać i mogą być nadające się do jedzenia, więc to jest sukces z tego względu, że jak ja kupiłem, słuchajcie, jak ja kupiłem w sklepie, normalnie w markecie gdzieś tam 3-4 plasterki szynki i okazało się, że po 4 dniach te motorki, że po 4 dniach te plasterki szynki w lodówce mi są już takie ślimate. Wiecie, o czym mówię, nie jeden z Was miał takie do czynienia. Tu akurat jest coś innego. Jeśli tu mam plasterek i położę go do lodówki, moi kochani, czy do chłodziarki, czy do kulera, ten plasterek, on mi wyschnie. On będzie po prostu jak chips, więc nie jest ślimaty. Dlaczego? Zadacie sobie pytanie, dlaczego robi się ślimaty. Jest tyle tam w środku skurczybyka, powiem Wam, nafaszerowanego tego wszystkiego, że no to się nie nadaje do jedzenia. Znaczy, to nie nadaje. Da się zjeść. Nie powiem, że nie, ale dokładnie to my nie wiemy, co tam jest i co jemy. Kiedyś pracowałem w przetwórstwie mięsnym i powiem tak, nie byłem zadowolony z zarobków i nie byłem zadowolony z tego, co tam wkładają. Więc nie ma to jak swoje. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, Andrzej, i co? Udało się. Trzymajcie się. Do następnego odcinka.